Grudniowe aukcje sztuki dawnej w desa Unicum to zwieńczenie sezonu aukcyjnego. Przygotowaliśmy najważniejsze, najciekawsze prace, jakie udało nam się na tę aukcję zdobyć. Niewątpliwie bohaterką tych aukcji będzie Tamara Łempicka. Jej czytająca to ukryty autoportret. Obraz właściwie można powiedzieć bardzo osobisty. Przedstawia ją samą we wnętrzu jej nowojorskiego mieszkania. Autorki, której ceny oszałamiają. To trzecia najdrożej sprzedająca się artystka na świecie. W tym roku ponad 80 milionów złotych za jej obraz. A u nas w desa Unicum od 4 milionów dolnej estymacji.
Bolesław Cybis był jednym z najważniejszych reprezentantów nurtu klasycyzującego w malarstwie okresu dwudziestolecia międzywojennego. Przyjechał do Polski w 1922 roku, żeby już wkrótce zasilić szeregi jednej z najważniejszych grup artystycznych tego okresu, Bractwa Świętego Łukasza. Ukończone w 1930 roku Boże Narodzenie w Łowiczu to zapis fascynacji Cybisa zarówno pejzażem, jak i folklorem ziemi łowickiej. Artysta w 1930 roku odbył podróż do Italii, dzięki której mógł studiować malarstwo włoskie. W Bożym Narodzeniu w Łowiczu echem odbija się jego podziw dla mistrzów włoskiego renesansu. Tadeusz Makowski był artystą, który o rozgłos nigdy nie zabiegał. Dopiero w ostatnich latach swojego życia doczekał się należytej sławy i sam w wspomnieniach przyznawał, że w 1928 roku stworzył swoje najważniejsze dzieła. Prezentowane na aukcji Dzieci i zwierzęta to praca z tego czasu, którą artysta zaprezentował na przełomowej wystawie w galerii Berthy Weill w 1928 roku. Przedstawił urokliwą scenę. To grupa dzieci, które przypatrują się zwierzętom w paryskim zoo. Artysta z czułością otworzył ich twarze, ale też zwierzęta, bociana czy harcującą na gałęzi wiewiórkę.
Obraz Walka, część dyptyku, który Artur Grottger stworzył w 1864 roku w reakcji na wydarzenia powstania styczniowego, jest jednym z najbardziej przejmujących obrazów wojny w polskiej sztuce w ogóle.
Intensywność tego malarstwa, która niejako zaskakuje osobę, która zna cykle graficzne Grottgera, cykle reprodukowane w technice heliograwiury, Polonię i Lituanię, polega na tym, że nie ma tego patosu, który znamy z tych cyklów. Ten patos zniknął, format jest mniejszy, ale odczucie wojny i jej dramatyzmu jest bardzo intensywne. W tym obrazie nie do końca wiadomo, co się dzieje. Nie wiadomo, jak historia się zakończy, dlatego że polski powstaniec mierzy bagnetem w Rosjanina. Rosjanin prawdopodobnie padnie zabity za chwilę, natomiast z tyłu obrazu pada strzał i ta kula najprawdopodobniej trafi w powstańca. A więc wojna jest fatalną sytuacją, na której nikt tak naprawdę nie może zyskać.